W tym zadaniu, stosując wzory redukcyjne, należy obliczyć takie działania. I ja teraz nauczę Was, jak nie zapamiętywać wzorów redukcyjnych, tylko policzymy każdą funkcję, każdą wartość funkcji dla danego kąta takim specjalnym sposobem. Na początek ustalmy, w których ćwiartkach znajdują się kąty dopisane do funkcji trygonometrycznych. Zobacz, tutaj mamy kąt 120 stopni. I teraz obok narysowałem układ współrzędnych i ten układ jest podzielony na cztery ćwiartki. Tutaj mamy kąty od 0 do 90 stopni, to jest pierwsza ćwiartka. Następnie mamy kąty od 90 do 180 stopni, to jest druga ćwiartka. Później mamy kąty od 180 do 270 stopni i to jest trzecia ćwiartka. No i ostatnia ćwiartka to kąty od 270 do 360 stopni. No więc widzimy, że 120 stopni należy do drugiej ćwiartki. To jest druga ćwiartka. Następnie kąt 150 stopni to też jest kąt rozwarty, więc to będzie druga ćwiartka. I tangens 135 stopni to również jest druga ćwiartka. W kolejnym kroku zamieńmy ten kąt na, uwaga, wielokrotność kąta 90 stopni dodać pewien kąt ostry. Chodzi o to, że 120 stopni to jest inaczej 1 razy 90 stopni dodać 30 stopni. Teraz kosinus 150 stopni. 150 stopni mogę zapisać jako 1 razy 90 stopni dodać 60 stopni. Następnie tangens 135 stopni mogę zapisać jako tangens 1 razy 90 stopni dodać 45 stopni. Następnie chciałbym, żebyśmy ustalili, czy sinus, cosinus, tangens w drugiej ćwiartce są liczbami dodatnimi czy ujemnymi. W tym celu możemy posłużyć się wierszykiem. Zacytuję go. W pierwszej ćwiartce wszystkie są dodatnie, w drugiej tylko sinus, w trzeciej tangens i kotangens, w czwartej cosinus. Wiemy już z tego wierszyka, że w drugiej ćwiartce tylko sinus jest dodatni. Więc tutaj zapiszemy sobie nad sinusem znak plus, natomiast nad kosinusem znak minus i nad tangensem znak minus.
Najważniejsza część tego zadania. Zauważmy, że jeśli w tym nawiasie pojawiają się nieparzyste ilości kąta 90 stopni. Kąt 90 stopni jest zapisany z nieparzystą krotnością, byśmy powiedzieli. Tak, bo tutaj mamy jedynkę, prawda? 1 razy 90, no to to jest nieparzysta ilość tych kątów. To funkcja sinus zmienia się w tak zwaną kofunkcję, czyli w tym przypadku funkcję cosinus. I teraz już pomijamy tą część, tylko zapisujemy cosinus 30 stopni. I teraz zobacz, w tablicach maturalnych znajdziesz takie wzory, a w zasadzie te trzy wzory powinniście znaleźć. I zauważcie, że funkcja sinus dla parzystej liczby, nieparzystej liczby kątów 90 stopni przechodzi w funkcję cosinus. Cosinus przechodzi w sinus, tangens w cotangens i cotangens w tangens. I tak samo będzie w przypadku naszego przykładu. Dobra, mamy już pierwszą funkcję zapisaną. Następnie tutaj muszę sobie zapisać znak minus wynikający z drugiej ćwiartki układów współrzędnych. I teraz uważajmy, mamy nieparzystą krotność kątów 90 stopni, więc musimy przejść na kofunkcję. Cosinus zmieniamy na sinus. No i zapiszemy, że to jest sinus 60 stopni. Następnie znak plus przepisujemy z tego działania i nad tangensem mamy znak minus, więc tutaj będzie minus. Znów mamy nieparzystą krotność kąta 90 stopni, więc tangens zamieni się w kotangens. I tutaj dopiszemy tylko kotangens 45 stopni. Teraz zajrzyjmy do tablic maturalnych i odszukajmy taką tabelkę. Ona jest tutaj malutka, z tego względu, że za wiele mi się na ekranie jednym nie zmieści. Ale patrz, tutaj patrzę na kosinusy, szukam kąta i teraz temu kosinusowi odpowiada wartość pierwiastek z 3 drugich. I tutaj wpisujemy tą wartość. Następnie przepisuję znak minus z nawiasu i szukam sinusa 60 stopni. To jest pierwiastek z 3 drugich. Od tego musimy jeszcze odjąć kotangens 45 stopni. Kotangens 45 stopni. Zauważ, że kotangensów nie ma w tabelce. Musielibyśmy sobie kotangensy samodzielnie dopisać. Pamiętajmy o tym, że kotangens to jest odwrotność tangensa. Więc zobacz, tutaj sobie przepisuję jedynkę z tangensa, następnie ten pierwiastek zapisuję po przeciwnej stronie tutaj. Ten pierwiastek z 3 przez pierwiastek Pierwiastek z 3 trzecich zapisuję tutaj. To, że nie istnieje, zapisuję tutaj w postaci myślnika i tutaj mamy 0. I już widzimy, że kotangens 45 stopni to jest 1. I tutaj wpisujemy jedynkę. No i liczymy do końca. Znak minus przepisuję stąd, następnie pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3 to 3, 2 razy 2 to 4 i od tego odejmuję 1, otrzymuję minus 1 i 3 czwartą. <laughs> Minus 1 i 3 czwarte. Mamy rozwiązany pierwszy przykład, ale uwaga, ja chcę ten sam przykład rozwiązać jeszcze inną metodą, taką, która pokaże Ci, że kąty zapisane w tym miejscu nie musimy w każdym momencie zapisywać jako wielokrotność kąta, akurat ta nieparzysta krotność kąta 90 stopni, bo przecież, no może przepiszmy sobie, mamy tak, sinus 120 stopni razy cosinus 150 stopni dodać tangens 135 stopni. I teraz sinus 120 stopni mógłbym zapisać jako 180 stopni odjąć 60 stopni. Czyli to by było 2 razy po 90 stopni odjąć 60 stopni. Następnie funkcję cosinus kąta 150 stopni mógłbym zapisać jako 2 razy po 90 stopni odjąć 30 stopni, tak? Czyli jeżeli od 180 odejmiesz 30, no to otrzymasz 150. No i do tego jeszcze dodajemy tangens 2 razy po 90 odjąć 45 stopni. I teraz jeszcze raz zaznaczamy, w których ćwiartkach znajdują się kąty. Tutaj mamy drugą ćwiartkę, drugą ćwiartkę i drugą ćwiartkę. To oznacza, że w drugiej ćwiartce sinus jest dodatni, cosinus ujemny, tangens ujemny. I teraz zobacz, jeżeli w tym nawiasie występuje parzysta krotność kąta 90 stopni, to wtedy nie musimy zmieniać tej funkcji. Po prostu ją przepisujemy i dopisujemy do tego kąt. Następnie musimy uwzględnić znak minus dla kosinusa. Znów mamy parzystą krotność kąta 90 stopni, tak, bo tu jest dwójka, liczba parzysta. Więc funkcji cosinus nie zmieniamy. Zapisujemy cosinus 30 stopni i oczywiście do tego dopisujemy minus, tak jak mamy drugą ćwiartkę. No i jeszcze mamy tangens, tutaj sobie zapiszemy minus od razu. Tangensa nie zmieniamy, bo jest parzysta liczba kątów 90 stopni, tylko dopisujemy 45 stopni.
Ok, szukamy w tabelce sinusa 60 stopni. To jest pierwiastek z 3 drugich. Następnie mamy minus cosinus 30 stopni. To też pierwiastek z 3 drugich. Odjąć tangens 45 stopni to 1. Tutaj otrzymamy tak, minus pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 3 to 3, 2 razy 2 to 4. Po odjęciu tych liczb otrzymamy minus 1 i 3 czwarte. Widzisz? Troszeczkę inny sposób zapisu kątów, ale to samo rozwiązanie, ten sam wynik. Dzięki za obejrzenie tego odcinka. Jeśli lubisz oglądać moje rozwiązania, to nie zapomnij zostawić subskrypcji oraz koniecznie polub ten film. Dodatkowo pamiętaj, że wspierając ten kanał otrzymasz dostęp do ekstra bonusowych odcinków. Do usłyszenia za chwilkę w kolejnym rozwiązaniu. Pa, pa!